Jadą już, teraz jadą.
Pierwszy idzie czołówka.
Tak, tak, jest pierwszy.
Oni startują co 10 minut.
Dokładnie. No, bo to nie jest
Ale w tej pierwszej grupie jest obojętnie, jakby nie powiedział. I pojedziesz z mocną grupą i wygrałeś, dziękuję.
Z tej grupy, ale każdy ma czas swój.
Jedzie Kamil tam.
Klepnij go tym gipsem.
Quintana, nie Kamil.
10:46:06.
Super!
Brawo, brawo, brawo!
Super.
Brawo, brawo!
Andrzej, idziesz, idziesz, Andrzej, trzymaj to!
Nie hamuj, nie hamuj!
Dziewuchy podpychać!
Każdy by chciał.
Słuchaj, do Kaisera 5 minut to nie jest źle.
Jedzie pierwszy 1B.
Tak? Guzior?
Diwan.
Diwan jedzie?
Trzy razy byśmy przyjechali. Widzę! Nie, Ale oni cię mogą nie widzieć. Ale ja ich widzę na
Krystian, nie?
Krystian.
No to ci powiem, nakład mu ten pierwszy.
Nie no,
No i tyle tych motorów.
Tak.
O kurwa, nawet koła na zmianę mają, ale jaja. Nawet koła mają na zmianę gotowe. Nie do wiary. Chyba że ktoś wyjął ze swojego roweru.
10:48.
Pawła raczej w tym sektorze nie ma, on by za grubo się. Ale widziałem, że Popchaj go! Pchali to po dwóch.
Mamy ino dziewczyny.
Hop, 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 hop.
To teraz ci nie dopompujemy. No. O, tu trzeba bić brawo.
Brawo.
Super Andrzejku, super, super!
Wojtek! Wojtek, dajesz! Pięknie!
A Wojtek ledwo żyje. Dać Wojtkowi spokój.
O, ale dobry jest!
No dobry, pewnie, że dobry.
Młodzików pętlę Beskidzką wygrał pierwszy był. Był młodzik.
A tu jest mocna obsada. Tu jest mocna obsada.
No. Ale tam Czesi i Polacy tak samo, nie?
To się nazywa amatorów, ale...
Ale z całej Polski. No. Mirek, Mirek, dajesz!
Chodź! Chodź!
10:49. 10:49 był Mirek.
Opa!